Casino.
Kongo.
Tak!
A po kasynku online kasynko. Widzowie,
No i przegłosowane.
We going back! Respin, respin.
Proszę Państwa, Skibidi Toilet opanował świat.
Zapraszam do zabawy!
Skibidi Toilet goni mnie, śpiewając tę piosenkę.
Ja się chowam, chłopaki.
Patrz jaki chuj.
Ła, moje nogi!
Zrób Sigma dla widza.
Tak się patrzy.
I wszyscy! Ma Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy!
Casino. Szybka ruletka, co? <laughs> Szybka ruletka.
Szybka wyjebka.
5 dych na zielone.
Miało być 5 dyszek, jednak 70.
Już się... <laughs> Inflacja wzrosła już do 70.
Ale ja nie obiecuję, że nie będę próbował się odkuć. <laughs> A bo to tu na dole jest.
Młody, jakie Kongo kręci.
Ale ukręcił.
Młody, młody. Odwróć się, spójrz.
Dziękuję bardzo.
Wiemy.
Dobrze. Spokojnego wieczoru.
Show, show, show. Tak! Że to się udało, widzowie!
Jakim prawem w ogóle zielone mogło wypaść? Jakby kurwa. Zielone, kurwa.
Mówiłem, skolowałem to zielone, skolowałem je.
Wsiadamy.
Widzowie, powiedziałem, bo już mieliśmy wyjść na zero i ja wam powiedziałem, że ostatnie 5 dych na ruletkę, 40 na czarne, 10 na
5 dych, kurwa.
A ja mówiłem, a ja chciałem...
zielone i trafiliśmy. Nie wiem, ale widzowie,
Byłem słaby z matmy, ale robię becel, kurwy.
dobra stawka godzinowa wyszła całkiem.
Yes, sir.
Lecimy.
Robię sobie a potem z pistoletu. Ale proszę się na mnie, sam zrobię większą pęgę. Płaczą streamerzy, powiesz czego chcesz.
Która chce placóweczkę?
U mnie wszystko jest pod ręką, pewnie dogadane.
Teraz to karta by chciała.
Bawię się.
Spełniliśmy marzenie młodego dzisiaj.
Dziękuję dla zespołu DTB za spełnienie mojego marzenia. Tak jak wiecie, jestem ciężko chory. Mam zespół jebanego hazardzisty i dzięki zespołowi DTB spełniłem swoje marzenie i byłem w prawdziwym stacjonarnym kasynie, w którym wygraliśmy 360 zł. I idziemy je właśnie przepierdolić.
Jedziemy w końcu do tego drugiego kasyna?
Nie wiem, trochę kusi. Dobra, stówę na ruletę i chuj. Chyba mnie kusi przejebać ten hajs już, nie?
Pamiętajcie, że
Nie zawsze jest zarobione. Widzę co robią małolaty, no to nie chcę mieć córki.
Dzisiaj po prostu, nieważne co będzie, widzowie.
Szczerze, widzowie, po tym gałeczkę z pyłkiem za minimum 2 dychy robię od teraz. Przykro mi.
Jak się ceni.
Sorry.
Czyli już nie będzie, widzowie.
To jest exclusive content, to jest widzowie, to jest przedsmak tego, co będzie na OnlyFansie.
Na OnlyFansie Maxa. Było nam potrzebne właśnie.
Czy ty jesteś kurwakiem z cwerem?
Kurwa.
Oj.
Nie jestem pedałem.
Miało być bez cweli.
A pedał można?
Nie.
Pedał, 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 pedał. YouTube, I will check the algorithm, wait. Pedał, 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 pedał.
Co widzowie, teraz afterek po kasynie.
A po kasynku online kasynko. Dobra, 6 dych mamy, na co obstawiamy? Bo czarne, czerwone, czarne, czarne, czarne.
Czerwony.
Czerwone. <laughs> Klasik.
Jak siądzie zielone drugi raz dzisiaj, to się zesram, kurwa.
Ja też.
Będzie 5 dych, będzie łatwiej grać jak coś. <laughs>
Szczerze mnie kusi za piątkę zielony.
Zapytam, czy pozdrowi DTB zaraz.
Czy pozdrowię? Pewnie, że pozdrowię. Tylko Kalwin z tej strony. Nie musimy na pan, a ekipę DTB. Pozdrawiam. To jest skrót od czego?
Pozdrawiamy, jak nas będziesz oglądał.
Kalwin, tak, Kalwin, odpozdrawiamy też.
Spytaj się, czy da subika. Spytaj się, czy subika. A potem będą hejterzy, co, za jakie oni kwoty kurwa grają, czym oni się szczycą.
Za jakie kwoty grają, czemu popijają smakową, kurwa?
Zawsze tak. Tak, i to zawsze kurwa, jebać was hejterzy.
Hazardziści, alkoholicy, kurwa jebani.
Dosłownie.
Takich macie fanów.
Widzowie, my jesteśmy biedakami, no co?
No i ty, coś tu się przełącza, coś... Ty widzisz, on był bez kart. Nie, no to jest scam jak chuj. Total Casino, tam odpalam czat.
Później postawisz tam gdzieś?
Co?
Wyzywam krupiera, no bo znowu chuja dał.
Postawisz u siebie gdzieś na ziemi?
Stawka 40, mi się odkleja. Przejebałem stówę na jebanych jokerach. Daj.
No kurwa.
Nie da.
Ale dziwka.
Ile?
Dobrze, kurwa, na plus, ale jak?
Essa!
<laughs>
Dzisiaj kasyno oddaję.
Spin after the win, widzowie, pamiętajcie, nie grajcie na kasynie, ale jak już macie grać, to po wygranej
Odpowiedzialniej z głową. Odpowiedzialniej z głową.
nie bierzemy odpowiedzialności za wasze, kurwa, straty finansowe, rozwody, ale jak chcecie, grajcie. Widzicie? Jak macie pieniądze, to macie wszystko, kurwa.
Macie side house wtedy.
No.
Na 200 subów wybierzemy jednego widza, który z nami pójdzie do kasyna.
Tak, ale za swoje pieniądze gra.
No oczywiście, że tak.
<laughs>
Nie no, damy 5 dyszek na start.
Minimum musi mieć 14 lat i tyle.
Kurwa, ile?
<laughs> Żartuję, żartuję!
Zobacz młody, kto ma dużego, kto ma małego.
No ja mam gdzie indziej dużego, więc przyjmę małą szklankę, no.
Się odbiło!
All in, all in, all in.
All in czerwone, all in czerwone.
Imo też.
Dobra, dobra, dobra.
All in.
Ty może piątkę na zielone chociaż, co? O kurwa, dwie dychy postawiłem na zielone.
O kur...
Chuj. Patrz! I tak czarne byśmy przejebali.
Tak przejebaliśmy.
Dziękujemy za kącik hazardowy, to by było na tyle.
Przegraliśmy może i ruletkę online, ale i tak dzisiaj jesteśmy na plus. Co nie?
Zajebisty plus.
Dobra kula? Dobra?
Dobra.
Mualan, dobra?
Dobra.
Mualan przyniósł.
Torpeda.
Zważyliśmy przed chwilą. Co mówisz, Wojek?
Że torpeda.
Bez kitu on kurwa.
No ty jesteś Mualan.
Kasynowy, kasynowy będę.
Gdyby brodę zapuścił, kurwa.
Jest to taka kula zjadliwa. No, powiem ci, wuja, że ta kula taka, wiesz, sucha. Ale sosiku mogliby dolać, nie? Ale da się zjeść, da, no.
Muala, Muala. Widać, że dzisiaj się cieszy chłop.
Daj lodzika.
Już ci robię. <laughs>
Widzowie, kurwa.
Drugą, dawaj.
Ile by było z 500 na zielonym? Razem 36.
500 razy 36 to masz...
18 koła.
Kusi. Dobre wakacje to są, kurwa.
Kulturalny z kieliszka, kurwa.
Taki dostałem.
Wuja co dostał. Jak kurwie wrzucasz na striptease do podwiązki.
Dla widza.
<laughs> Nie no, ja się nie będę 5 stówami flexował.
Skop jeszcze, skop.
Nie no.
Dobra, dobra.
<laughs> Gałeczka z połykiem.
Za dwie dychy.
<laughs> Ale już się szykował.
To zrób gałeczkę z połykiem, no zrób, kurwa, zrób.
Nie no, w końcu dostaniesz, gwarantuję ci. Ej, bo złamiecie tortillę przed grą.
Dobra, dawaj. A może spojrzysz, a spojrzysz w dół?
Spojrzę w dół jak grzeczna suka, od razu mówię.
Spójrz w dół, spójrz w dół.
Spojrzę w dół. Ja spojrzę w dół jak grzeczna suka, od razu mówię.
No dobra, dobra.
3, 2, 1.
No mówiłem, że chujowy. Ale mówię.
3, 2, 1. Dobrze, uniknął. Ej, nie, nie, po jeden, po jeden.
Ale wszystkiemu uniknę.
A, no dobra.
No.
Ale...
Dobra.
Spójrz w lewo.
Dobrze, spojrzę w lewo.
Ale twoje czy moje?
Które chcesz?
Moje. Tu.
Dobra.
3, 2, 1. 3, 2, 1. Spojrzał, ej, dostajesz!
On był do góry pokazał?
Tak, no do góry to było.
Do dołu, do dołu, do dołu,
Mi się wydawało, że on w dół pokazał.
To było,
No
do dołu.
okej.
to było w dół, stary, on zrobił tak.
1.
Ej!
1. 1. 1. 1. 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1.
Ej.
Ale kurwę dał, ej! Ja ci nie dawałem kurę!
Jeden.
Na ten, proszę, na ten.
Nie. Ale żeś mnie sprzedał tak, że mnie ogłuszyłeś, kurwa, jak leszcza jakiegoś.
Dawaj, dawaj.
4. 3, 4.
A, <laughs> dawaj, lej.
A i tak.
Mocno czy nie?
Mocno, dawaj.
4. O. O. I chuj po tortilli będzie.
Dobra, to na pół.
Nie, to graj dalej, graj dalej nią.
No.
Dobra.
3, 4. Oj.
A, czekaj, dawaj, no.
Nie wiem, czego się spodziewać po nim.
Ojej. O.
Zmiana, zmiana, zmiana.
Ja się z Puziem, kurwa, boję grać, to jest najgorsze. Ja mam ten ogłuszony.
3, 4, 4, 4, 4, 4, 4.
Bodu? O kurwa.
Tak.
Ale przyjebało, kurwa!
Ej, knockout!
Żenę, kurwa, knockout mi tortillą chciał dać.
Knockout tortillą będzie, zobaczycie widzowie.
Ej, ale...
Zawodnicy gotowi? 4, 4,
O nie, ale mis.
4, 3, 4.
O!
Widzów zajebał, widzów zajebał.
Dobry, dobry.
Ale mi kurwa pulsuje ten ryj teraz. Kurwa, ten nie umiera.
Macie pomysł może na jakiś dodatek ciekawy?
Dawaj, robimy pytanie i kto źle odpowie po prostu.
Ale to on musi zadawać pytanie.
Ile wynosi liczba pi?
2,13.
Źle, kurwa.
A do ilu musi być ten? No, trzy. Ej, nie, już nie możesz.
3,14.
Czyli on ci jebie lepiej,
Dostajesz.
A dlaczego on mi jebie, skoro on nie odpowiedział?
no bo źle.
No bo ty odpowiedziałeś źle i ja...
Ale ja nie słyszałem takiej reguły.
I kto źle odpowie po prostu. No, chyba to było oczywiste, no.
No nie, no nie było, kurwa.
No było oczywiste, ale nie dla wszystkich.
Ja myślałem, że kto po prostu odpowie pierwszy.
Zrób test mojego skrzydła.
O, jaka cebulka!
Dobra widzowie, będą pytania z czatu GPT, bo jesteśmy jebanymi debilami. Kto napisał Romeo i Julię?
Shakespeare.
No, dostajesz na pizdę, no.
Dobrze odpowiedziałem?
No tak, William Shakespeare.
No tak, ale na ten drugi policzek, na ten teraz, bo ten mi pulsuje już przez ciebie.
No ten, dobra.
O, ale mam flashbanga w uchu.
Jaka jest najdłuższa rzeka na świecie?
Amazonka. No kurwa!
Kto wynalazł żarówkę?
Edison.
Dobrze.
O, ale nie w szyję, kurwa, debilu.
3, 4.
No i dostajecie, widzowie.
Robert, tak szczerze, jak nie będziesz wiedział i dopiero przy unboxingu się dowiesz.
I będzie taki kurwa 11 na 10 kurwa, nie?
Szczerze będę go zaspierdalać, no nie zrobię kurwa z chłopa z kutasem, no kurwa.
No ale tak szczerze, Robert.
No nie zrobiłbym kurwa Ladyboya. Czy ty kurwa sobie wyobrażasz, że miałbyś gała opierdalać Ladyboyowi w Tajlandii?
A jakby on miał ci opierdolić.
Ja mam dziewczynę.
Ni chuja.
Dobra, załóżmy, zrobisz dziewczynę 11 na 10 w Tajlandii, będzie po kurwa full transformacji, kurwa Transformers, będzie miała pizdę.
Ale...
I dopiero po seksie ci powie kurwa, że była ladyboyem. Co robisz?
Cipa to cipa.
I robisz unboxing i wtedy nagle ci coś wylatuje na twarz.
Stary jakbym...
Już się tak muska, muska.
Czekaj, co jeszcze raz? Kurwiłem się i kazał spierdalać. Dosłownie, no kurwa, no no cap.
Widzowie.
No dobra, ale to kurwa, to powiedz, czy ty, jakbyś nie miał dziewczyny, to byś co byś zrobił, kurwa, jakbyś nie miał dziewczyny?
Zobaczymy.
Co, wyssałbyś kurwa kutasa Ladyboyowi? Kurwa, wyssałbyś pedale?
Ale ping-pong show polega na tym, że kobiety wkładają sobie różne przedmioty w cipę, na przykład piłeczkę ping-pongową i ją wypluwają.
A zrobisz jeszcze raz ten dźwięk?
Ty to łapiesz?
Z tego...
Ty to łapiesz?
Możesz, możesz!
Można to łapać?
Tak, z tego co słyszałem na TikToku, podcast kurwa...
Piotrek, łapiesz to w usta, kurwa. Piotrek łapie w usta.
Był podcast...
To jest za.
Widzowie, bo... Powiedz widzom.
To jest za.
Bo...
<laughs> A, czyli... No i przegłosowane.
<laughs> Widzowie, we going back, kurwa.
<laughs>
Chłopaki, ja się trochę cykam, nie?
Widzowie, zaszła mała zmiana planów. Wracamy do kasyna.
Ja mówię DTB, wy kaczuszki. DTB!
Kaczuszki!
Kaczuszki!
DTB!
Kaczuszki!
Kaczuszki!
Kaczuszki, kaczuszki, kaczuszki!
Hej, bebesita. Bukmacherka jest zła.
O!
O, 7,20, no.
Nie, młody.
To jak przejebie, zostańmy. O, no. O kurwa. Jak już jest ten dźwięk,
645.
to mało.
Mało, no.
Bardzo mały mnożnik jest na tej grze. Dobra, 10 groszy z plujki, kurwa. Nie. Myślałem, że przejebie. 20 free spins razy 5. Kumasz to? To i tak jest dobry mnożnik. Mówiłem. Ja pierdolę. Respin, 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 plus 20, plus 20, plus 20 spinów, plus 20 spinów.
Nigdy już w ciebie nie zwątpię, młody.
Small the game.
Spin after the win.
Ta maszyna oddała 500 dzisiaj.
Tak.
No. No i co, widzowie?
Kto nie wierzył?
Przygoda skończona.
Przyznawać się. Przyznawać się, kto nie wierzył, kurwa.
Chłopaki, kurwa. Przecież my za rok będziemy multimilionerami <laughs> chyba.
Podsumowanie jest takie. Był inny plan na odcinek. Wyszło kasynko, wyszło plackowanie się.
Dobra, to Uberka to zamawiam. Poczekalibyście na mnie, co?
No my też zamówimy.
A no tak.
Ale zepsułeś ten napis.
No bo telefon mi wpadł.
Ja skąd zamawiam?
A masz jeszcze?